Dzień doberek, drogi widzu, witam cię bardzo serdecznie z łódki. I teraz co robimy na łódce? No co można robić na łódce? Płyniemy na wyspę Koh Samet, która jest w Tajlandii oczywiście. I dzisiejszy odcinek polega na tym, że spędzamy na niej tylko i wyłącznie dwadzieścia cztery godziny. I przez te dwadzieścia cztery godziny naszym zadaniem jest wyeksplorować dosłownie całą wyspę. Jak to zrobimy, co się będzie działo, ciężko przewidzieć, ale zapraszam do, do oglądania, zostawienia łapeczki, subskrypcji. A gdzie teraz jesteśmy? W połowie drogi na wyspę, dokładnie tam jest nasza wyspa Koh Samet. Zastanawiacie się pewnie, ile teraz taka łódeczka kosztuje, ile musieliśmy za to zapłacić, żeby dostać się do wyspy. No to słuchajcie, sześćdziesiąt batów w jedną stronę to jest jakieś siedem złotych, no i w powrót również za te same yy, pieniążki. Za chwilę się zaczyna dwadzieścia cztery godziny, jeszcze jesteśmy na łódce, słuchajcie, i możemy już wychodzić. trzy, dwa, jeden, let's go! dwadzieścia cztery godziny, licznik start. Od razu, na samym wstępie, co nam się tutaj rzuca. Nie wiem, czy mi tego YouTube nie zbanuje, ale jak widzicie, chyba jakoś to zaplanować. Pierwszym naszym celem jest yy, zjedzenie czegoś. No i przede wszystkim nie tylko co zjedzenie, ale jeszcze zapłacenie oczywiście za wstęp do Parku Narodowego, bo nie myślę, na sporej części wysp, nie na wszystkich jest tak, ale na tej, taki przykład tej, że trzeba zapłacić za wstęp. Pierwsza taka ciekawostka, na tej wyspie nie ma bankomatu, wejście dużo gotówki. Oho, i ja już widzę, e, foreigner, foreigner, trzeba płacić. Ile? dwieście batów. Tutaj nawet nie pomogło tajskie prawko, aby, aby mieć jakąś zniżkę, jak, jak dużo razy wam już wspominałem, często pomaga. To jest generalnie miejsce, gdzie właśnie wszyscy przypływają na tą wyspę, jeśli nie wybieracie prywatnego speedboata. Tak więc y, będzie trzeba tutaj ogarnąć zaraz jakieś motorki do wypożyczenia, na pewno muszą być. Pierwsze zdziwienie, jakie mnie napotkało, to że słuchajcie, wynajęcie motoru to jest czterysta batów. Troszkę dużo, jak mi się wydaje, bo przeważnie kosztuje dwieście batów, to jest sto batów za godzinę, ale jaja. <laughs> sto batów za godzinę, no to przecież jest, jest, jest dramat. No dobra, idziemy szukać motoru za czterysta batów, ale to kupa kasy. Otrzymaliśmy już jedzonko. Ja mam coś, słuchajcie, z, z crispy pork, nie wiem, zapomniałem, wleciało mi słowo, jak to jest po polsku. I Natka ma pad kapao, jeszcze czeka na jajko smażone i do tego taka zupka, elegancko. Smacznego. Zjedliśmy, moi mili, i problem się zrobił większy niż przypuszczałem. Ty, a tu jest do wynajęcia właśnie. Bo szukamy, kurczę, motoru do wynajęcia. Problem jest taki, że wszędzie jest zajęte. Jestem bardzo właśnie niezadowolony, bo nie mam motoru, a to jest dla mnie najważniejsze zawsze na wyspach. Co tutaj słyszą? Muszelki jakieś te.
Kolejny sklep, nie ma motorów, znaczy ma, ale powiedział tak o. Pierwsze widzieliśmy, że trzy stoją, zapytał się na ile dni. Mówimy jeden dzień. Zarezerwowany już. Zarezerw... A ja się pytam, a po co, po co się pytasz na ile dni? Deal był pewnie na sto procent tak było, że no wiecie, jakbyśmy powiedzieli, że na więcej niż tamci, co zarezerwowali, chociaż pewnie nikt nie zarezerwował, tylko czekasz, ktoś wynajmie na dwa, trzy dni, to, to pewnie by nam dał, tak? A, a tak to to jeszcze kolejny problem i ja pierdzielę, no jestem zirytowany strasznie już. Plus jest taki, że zbliżamy się do jakiegoś centrum. Tak, z lewej strony jadłodajnia, przed nami za niedługo, mam nadzieję, okaże się nasz hotel. Już się humorek poprawił, mamy, słuchajcie, motorek, taki będziemy wynajmować. Już jest elegancko. Takiego Zoomer Xa weźmiemy, trochę zniszczony, za czterysta batów, no drogo jak nic, ale jestem już zadowolony, od razu lepiej. Jakby kogoś interesowało, to tak się to nazywa miejsce. O, Samet Sun Sea Resort. Udało się, jesteśmy w hotelu, szybki check-in. Oprócz tego, że mamy widok, słuchajcie, no jest elegancki widoczek i pokój, zobaczcie, jak okna zrobione. I teraz, <laughs> teraz tak się pokój prezentuje w środku. Nie ma tragedii. Nie ma. Uff. Ty, a co to tu, tu jest? Ty, balkon. He. <laughs> I tu jest toaleta. Tak? Dobre jest. <laughs> Zawijamy już z tego hotelu, tyle wystarczy. Jedziemy zobaczyć sobie na jakąś plażę. No i oczywiście potrzebujemy zrobić off-road na tym naszym motorku. O dobra, widzimy, że tam ktoś jedzie. Co by, co by nie było, właśnie w Tajlandii na skuterach, dlatego warto mieć skuter, bo oj, w miejsca, w które autem nie wjedziesz raczej. No tutaj wjechałby jakimś terenowym, ale na skuterze w Tajlandii wszędzie się jeździ. Dojechaliśmy, nie myślcie sobie, że to tylko my jesteśmy tacy nienormalni, to jest sporo, sporo motorków. Ao Nuan plaża się nazywa. Dotarliśmy do następnego punktu, a w sumie dotarliśmy do punktu, który jest viewpointem również. Słuchajcie, tutaj taka ciekawostka, jeśli ktoś kiedyś oglądał moje starsze filmy, bo były takie, teraz są schowane, to również byliśmy w miejscu. Zobaczymy, czy jest tutaj jakiś stary widz. <laughs> Tak, jeśli tak, to dawajcie znać w komentarzu, ale jest to właśnie viewpoint.
Pamiętajcie tylko, żeby nie wnosić broni. <laughs> Hunting prohibited. Ale, ale co ciekawe, na co ja tu mam polować, bo tutaj nie ma zwierząt. No, małpy jedynie mogę spotkać, ale tak to nie ma nic więcej. Wow, ale zbudowali, nie wiem, no takie molo można by powiedzieć. No nie molo, ale takie przejście. Tego wcześniej nie było. Fajnie, słuchajcie, mieć taki jacht, no bo zobaczcie, przyjeżdżacie sobie w takie właśnie miejsca i nie płacicie nic, tylko śpicie przy niesamowitych zachodach, przy niesamowitych wschodach, przy niesamowitej wodzie i generalnie jest luksusowo, bo macie chyba do takiego, no nie wiem, czy coś się płaci. Bardzo fajnie tu, sporo ludzi też. Wejdźmy na plażę, zobaczyć, jak to się, się tutaj przedstawia, ale z lewej strony są już fotki oczywiście i z prawej strony też. To nie ma tłumu, co prawda, no ale też nie jest pusto. Czego zapomnieliśmy oczywiście, jak ktoś ogląda ostatni odcinek z Khao Yai, no to wyrobiliśmy sobie takie paszporty, żeby dostać pieczątki do parków narodowych. No i zapomnieliśmy, a to jest właśnie park narodowy, miejsce, w którym możemy otrzymać piecząteczkę. Sporo taksówek jest tutaj na wyspie, ale te taksówki wynikają z tego, że nie ma motorów za dużo, tak jak widzieliście, mieliśmy mega problem, żeby tego wynająć. Tak więc naprawdę, jeśli chodzi o taksi, to na tej wyspie nie ma problemu. Dzień doberek, godzina dziewiąta rano, następny dzień. Witam się z wami na wyspie Koh Samet, moi mili. Wstaliśmy, popadało troszeczkę nad ranem. Sprawa taka jest z tym miejscem, że tutaj wieczorem nie odpoczniecie. Tutaj, jeśli ktoś lubi takie imprezki, fajne restauracje, spoko jedzenie, pokazy ognia i tak dalej, to to jest miejsce dla was. Jeśli wolicie spokój, to, to zdecydowanie nie, bo na przykład w naszym hotelu, który jest o tutaj, no to e, do dziesiątej wieczorem była jakaś łupanka, sety babcie śpiewały, karaoke i tak dalej. No w pokojach było naprawdę mega głośno, tak więc nie odpoczniecie na pewno. Jesteśmy teraz na mieście, przejedźmy się tutaj kawałeczek, zobaczmy, co się dzieje. Tu jest właśnie ścisłe centrum tej wioski. By się nie wydupcyć, bo kamera w jednej ręce, w drugiej oczywiście kierujemy. Jeździmy. No tutaj jest już multum restauracji, tańszych, droższych. Jedziemy tu w prawo. A, i tu już jest wyjazd z wioseczki, to, to nie zobaczymy za dużo. I tutaj w prawo, słuchajcie, czyli zawróciliśmy i w prawo będzie to miejsce, gdzie wczoraj, gdzie wczoraj szliśmy właśnie z buta.
Tak. O. Się tak ściemniło, a słuchajcie, pomyślcie, że jest dopiero dziesiąta rano, a jest na maksa ciemno. Nawet lampy się włączyły, no bo te chmury, idzie znowu burza. Wróciliśmy do hotelu teraz, no bo ulewa nas złapała, jak widać jeszcze troszeczkę mokry, troszeczkę przemoczony, spodenki też całe mokre, słuchajcie. Co, mamy jeszcze godzinę dwadzieścia do wymeldowania się i zobaczymy, jak, jak się dalej potoczy ten nasz trip na, na Koh Samet. Padało, padało i przestało padać, wyszliśmy sobie na plażę i tutaj widzę, że pan coś sprzedaje, jakieś te kurczaki. Grilluje. No, no, no. Widzicie? W Polsce jest kukurydza, a tutaj są takie kurczaczki grillowane. Panowie chodzą, sprzedają, można też czasami jakieś frytki, kraby i yy, krewetki i przeróżne inne rzeczy sobie tutaj pokupować. Ale co by nie mówić, motor na wyspie to motor na wyspie i zawsze warto mieć, bo właśnie można tak jak my teraz, mamy jeszcze godzinkę do wypadu z hotelu, to znaczy musimy się wymeldować, no to co, motorek i rura gdzieś przed siebie. Dosłownie pięć minut dalej na następną plażę, tutaj pan coś grilluje, jakieś bataty chyba, czy to ryba? Nie, to rybka była też tam grillowana. Zaszliśmy dalej i dajcie znać w komentarzu, jeśli wiecie po co tak to jest poustawiane. Na pewno ktoś z was wie, bo ja, <clears throat> moi drodzy widzowie, w was wierzę i wiem, że jesteście mądrzejsi niż ja w wielu kwestiach, tak więc bardzo proszę dajcie znać, po co oni budują takie rzeczy. Po co to jest? Bo ja tego nie kumam. Na szczęście? Może. Ale jeszcze fajna kwestia jest taka, że zobaczcie, kawałeczek dalej macie już o wiele lepszą plażę. To znaczy porównując do tego, że jest o wiele mniej osób i pod tym względem jest, jest lepsza. No i piasek też jest ok, wszystko wygląda tutaj fajnie. Wystarczy się przejść kawałek albo wziąć jeden z tych hoteli za mną, który też pewnie kosztuje swoje pieniążki i cena jest jeszcze droższa niż duża część hoteli pewnie w Europie. No bo ceny, ceny, to też jest bardzo ważne. Pamiętajcie, na takich wyspach będzie drożej. Nie zaznacie tajskich, tak jakby... Nie zaznacie tej tak aż na maksa prawdziwej Tajlandii, tak? Nie zaznacie tego, będzie dużo turystów, będą ceny zbliżone do europejskich. Może będzie trochę taniej, ale i tak generalnie będzie drożej niż, niż w takiej normalnej e, Tajlandii prawdziwej, no bo to jest wyspa. Ja wiele razy mówiłem, takich rzeczy na wyspę muszą się jakoś dostać, jest tu dużo turystów, ceny up, no wybudujcie takie hotele na wyspie. No jak, przecież tirem tego tu nie przywieziesz, nie? Trzeba jakoś na statek załadować, trzeba mieć specjalny statek, trzeba znać osobę i tak dalej, i tak dalej. Ale w sumie przykre, bo przyjechali, przyszliśmy do tego miejsca też z pewnego względu, że wiedzieliśmy, że tu jest taki bar, a przynajmniej był i Było naprawdę bardzo klimatyczne miejsce. Teraz zamiast tego klimatycznego miejsca mamy hotel postawiony. Resort właśnie tutaj jest jego część, a wcześniej tutaj tego nie było. Tu nie było nic pobudowane. Był fajny klimacik, troszeczkę takiej dżungli. A teraz no rozbudowali się tutaj, bo to należy do resortu, który jest w tym oto miejscu, Koh Samet Resort to się nazywa, jeden z też z lepszych resortów. No i o Samet Villa Resort, dokładnie tak. No i wykupili teren, pobudowali domki, bary pozamykali, <laughs> wycięli trochę lasu. Tak jest na wyspach tutaj. Jeszcze o tym aż tak bardzo nie myślą, jak chyba my Europejczycy staramy się, przynajmniej zdajemy sobie jakoś już w większym stopniu sprawę z tego, że wycinanie lasów, czy generalnie takie, takie rzeczy to czasami może nie być najlepszy pomysł i może warto znaleźć jakieś inne rozwiązanie. Dotarliśmy na następną, do następnego miejsca i zobaczmy, co tutaj się stanie z tymi speedboatami, jak ładują właśnie ludzi do speedboatów. Jakby gdzieś była kropla, to przepraszam, bo oczywiście znowu pada, nie może być inaczej, no. A, taka pogoda teraz. Chłop wyjechał z wózkiem tutaj na ten piasek, chyba lody będzie sprzedawał albo w sumie nie wiadomo co, ale chyba jakieś coś, coś słodkiego, bo chociaż nie, lody nie, bardziej bym powiedział, że <laughs> bardziej bym powiedział, że roti. Motor oddany już, słuchajcie, nie wspominałem na pewno, ale jak się wypożycza motor, no to tutaj na wyspie, jak my na, a, a my na przykład w tym miejscu zostawialiśmy tylko I D card, znaczy Nata zostawiła swoje, e, swój dowód osobisty tajski. Można też zostawić prawko tajskie albo inny dokument tajski, no lub pewnie paszport, tak? Wiem, że jeszcze w niektórych wypożyczalniach jest, możesz, możecie po prostu depozyt zostawić trzy tysiące batów czy tam pięć tysięcy batów, z tym, że czytajcie komentarze, jakie są. Generalnie większość komentarzy będzie, że motory są stare. No tak, a są stare akurat i tutaj w każdej wypożyczalni tak będzie, jak znajdziecie jakiś nowy, to cud. Tak więc no nie dość, że jest drogo, motory są stare, no to musicie się z tym pogodzić, jeśli chcecie, no ale to jest jakiś tam kompromis, który wam pozwoli jakoś podróżować po tej, po tej wyspie. A my teraz idziemy w stronę portu, słuchajcie. No i jeszcze na jakiś obiadek, bo śniadanie, właśnie. Już musimy iść na obiad, ponieważ śniadanie to był dramat.
Szkoda gadać, szkoda gadać po prostu. To był dramat niesamowity, jeśli chodzi o jedzenie. Było bardzo niedobre. O, tutaj jest jakieś kurczaczki są. No. Ale nie, my idziemy gdzieś zjeść przy porcie już sobie. Tam, gdzie jedliśmy wczoraj obiad, również zjemy, bo restauracja była naprawdę bardzo fajna. Nie tyle co bardzo fajna, co jedzenie było bardzo dobre. Tak więc jeszcze dziesięć minut na nóżkach. Chciałbym dodać coś a propos Koh Samet. Tak bardzo hejtowałem tą wyspę, ale już wiem, z czego to wynikało. Z tego, że ja oczekuję czegoś innego właśnie od wysp niż tylko leżenie na plaży i stołowanie się właśnie gdzieś tam w hotelu. No bo to jest takiego same. Tutaj nie ma za dużo atrakcji. Ta wyspa jest naprawdę mała. Jeszcze tak ceny masaży sprawdzam. dwieście pięćdziesiąt batów na przykład za foot masaż, trzysta batów tak za, za oil masaż całego ciała. To są okej ceny. To nie jest drogo. To w większości teraz pewnie wysp jest tak, że e, są takie ceny. Generalnie takie najtańsze foot masaże, na przykład takie gdzieś na markecie, no to za godzinę sto pięćdziesiąt batów, ale wiecie, to marketowe masaże, to się nie zrelaksujecie za bardzo, chyba że was kobita denerwuje, no to wiecie, idziecie sobie na masaż, a kobita na zakupy niech tam lata po tych marketach, a, a was tam niech przez godzinkę pomasują, to zawsze jakieś rozwiązanie, jeśli ktoś nie lubi zakupów, to gdzieś tam na markecie zawsze jakiś masaż będzie i on będzie w normalnych pieniążkach i to raczej w normalnych taniej niż, niż przeważnie. <laughs> Tak więc to jest plus tego wszystkiego. Teraz, jak na złość, słuchajcie, to pełno tych motorów jest tutaj w tych wypożyczalniach. Chyba przyjechaliśmy po prostu wczoraj troszeczkę za późno, bo teraz jest po dwunastej, a my tutaj byliśmy wczoraj o, o trzeciej jakoś. Ale jest, jest za dużo tych motorów, <laughs> nikt nie wypożycza. No pech, po prostu pecha wczoraj mieliśmy i tyle. A tutaj kiść bananowca, kiść bananów. Zobaczcie, jak rośnie. <laughs> Może wam na głowę spaść. O, a nigdy nie widziałem. No to aż się, aż zatrzymałem się i stwierdziłem, że wam pokażę też. Nigdy nie widziałem. No. Właśnie takie małe rzeczy, a dają człowiekowi radość, tak? O, banany sobie rosną. Kto by pomyślał, że, że się kiedyś zatrzymam. O, banany, ale fajnie. I teraz przed nami port Koh Samet, proszę państwa. Samet Port, tak więc zmieściliśmy się w dwadzieścia cztery godziny. Super, udało się. Tak naprawdę przejechaliśmy na motorze całą wyspę.
Odcinek dobiega końca. Ja Tobie bardzo serdecznie dziękuję za oglądnięcie całego odcinka. Pamiętaj zostawić łapeczkę, zasubskrybować ten kanał i do zobaczenia w następnym odcinku z Chanthaburi. Hejo!